Dzień dobry, już tłumaczę, tylko tu ręczniczek mi się zawieruszył nie w tym miejscu, co powinien. Mówiłam po prawej stronie, ale ona mi musiała po lewej. No dobra, o co chodzi? No tak czysto tu dobrze. No więc pytacie mnie Państwo, czy ja się kąpię, gdzie się kąpię, jakie ja mam warunki do kąpieli, więc proszę bardzo, tutaj na wymiar zrobiony specjalnie dla mnie został prysznic. No taki właśnie pod kolor mojego futerka, żeby wszystko było zgodne kolorystycznie, żeby się wszystko zgadzało, bo ja lubię, jak jest wszystko ładnie, czyściutko i elegancko, jak widać zresztą. No tu panowie wszystko pięknie zrobili. Tutaj muszę tylko obwąchać, czy wszystko jest czyściutkie, tak jak powinno być. No więc widzę, że wszystko się zgadza, jest ok. Woda, tak, woda jest w kranie, tak. Mam osobną wodę ciepłą i osobną wodę zimną. Tutaj mamy mydełko, więc jak widać wszystko jest... O nie, oprócz tego maty mi nie położyła na łapeczki. Ale wszystko jest tak, jak powinno być. Tak, tak, że do widzenia tak Państwu. Tak.